Zasłyszane historie.
Tajemnica pokoju z kuchnią. Pani Zuzanna podejrzewała, że mieszkanie po pożarze, które kupiła na licytacji, jest coś za tanie. Ale w najśmielszych snach nie sądziła, że prawda o jego przeszłości ma paranormalne korzenie. Kiedy moja córka Ania wyszła za mąż, zięć wprowadził się do naszego dwupokojowego mieszkania. Pół roku później uznałam, że choć zięć miły i z córką mam dobre stosunki, to jednak mieszkanie razem z teściową niezbyt dobrze wpływa na młode małżeństwo. Choćbym i nie chciała się wtrącać czy przeszkadzać swoją osobą, to czasami się po prostu nie da. Nie mówiąc już o tym, że przecież pracuję w domu i sytuacja robiła się nieco skomplikowana. Trzeba się było wyprowadzić. Wzięłam oszczędności i wylicytowałam na wyprzedaży bankowej duży pokój z kuchnią po pożarze w starej kamienicy. Właściwie myślałam, że mi się nie uda, ale mój konkurent w ostatniej chwili się wycofał. Mieszkanie było w tragicznym stanie, ale przy pomocy córki i zięcia oraz ich przyjaciół lokal nadawał się do zamieszkania już trzy tygodnie później. Któryś z kolegów Antka był cykliniarzem, więc wypucował starą dębową mozaikę na błysk. Piękny, słoneczny pokój, nowe kafelki w łazience, kuchnia z oknem wychodzącym na zielony skwer. Czegoż więcej potrzeba do życia pięćdziesięciopięcioletniej wdowie? Chyba tylko nowego męża, który umili jej jesień życia. Ale tego akurat moje dzieci nie mogły mi załatwić. Co prawda Antek, zięć, poradził mi, żebym sobie postawiła karty, ale odparłam, że wróżkom tego robić nie wolno. Taki konflikt interesów. Uwierzył. Zawsze umiałam ściemniać i odwracać kota ogonem tak, by wyszło na moje. Tak, zarabiam na życie wróżąc z kart klasycznych. I mam klientki, które wracają do mnie od lat, twierdząc, że beze mnie ich życie już dawno rozsypałoby się jak domek z kart. Polecają mnie też innym, więc nigdy nie brakowało mi pracy, a co za tym idzie pieniędzy. W tym miejscu muszę przyznać się do oszustwa. Nie mam daru przepowiadania przyszłości z kart, ani z czegokolwiek innego. W ogóle nie mam żadnego paranormalnego daru. Bóg obdarzył mnie natomiast umiejętnością przetrwania w niesprzyjających okolicznościach. Kiedy piętnaście lat wcześniej straciłam pracę, a mąż wkrótce potem zginął w wypadku, próbowałam znaleźć sobie coś innego. Niestety nikt mnie nie chciał, a jeśli już, to za głodowe stawki. A ja miałam na utrzymaniu córkę, która wymagała rehabilitacji, co kosztowało.
Poszłam wtedy do wróżki z pytaniem, jak mam sobie poradzić. A ona zaczęła mówić mi jakieś dyrdymały, które kupy się nie trzymały. I zainkasowała za to sto złotych. Za niecałą godzinę paplania trzy po trzy. Wyszłam od niej równie zdezorientowana, jak weszłam. Przez całą drogę do domu trzęsło mnie ze złości. Przede wszystkim na siebie, że w rozpaczy i strachu przed przyszłością wydałam ostatnie pieniądze, łapiąc się za paranormalną brzytwę. Ale byłam zła i na tę babę oszustkę. I kiedy siedziałam w kuchni przy herbacie, pomyślałam, że przecież ja też tak mogę. A nawet mogę o wiele lepiej, bo zawsze interesowałam się psychologią, dużo czytałam i wszystkie moje przyjaciółki twierdziły, że dobrze im radzę. I tak zostałam wróżką. Podszkoliłam się w znaczeniu kart i zgrałam je z tym, co podpowiadała mi intuicja, gdy słuchałam zwierzeń klientów. Wkrótce zaczęto mnie polecać innym i biznes się rozkręcił. Wróćmy jednak do mojej historii. Zmieniłam adres, a moje klientki przyszły za mną. Puściłam też w prasie branżowej reklamę na rozruszanie interesu. Z perspektywy czasu widzę teraz, że moje wróżenie od razu było nieco inne niż wcześniej. Ale kładłam to na karb nowego miejsca, w którym wciąż czułam się dość obco. Pamiętam, jak po seansie jedna ze stałych klientek, pani Kazia, fryzjerka, powiedziała: Niesamowita pani jest, pani Zuzanno. Z Krzysiem to się zgadza, jak sobie tak pomyślę. Biedaczysko. A już myślałam, że sobie jakąś lafiryntę przygarnął. Zrobię tak, jak pani radzi. Głupek. Dorzuciła z czułością, zostawiła na stoliku sto pięćdziesiąt złotych i poszła. Kiedy zamknęłam za nią drzwi, przez chwilę zastanawiałam się, skąd mi przyszło do głowy, że mąż klientki często znika z domu, bo chodzi na rehabilitację kręgosłupa. Nie chcę tego żonie powiedzieć, bo boi się, że w jej oczach będzie mniej męski. To, że przyszło mi do głowy, to jedno, ale po cholerę o tym mówiłam. Nigdy wcześniej nie wchodziłam w takie szczegóły, bo przecież wiedziałam tylko to, co wiedziały moje klientki i zechciały mi o tym powiedzieć, świadomie lub nie. Pomyślałam nawet, że jak się okaże, że nie miałam racji, to stracę zarobek. Musisz bardziej uważać, mruknęłam do siebie. Żadnych odlotów, bo nie będziesz miała na rachunki. Zlecieć z konia jest łatwiej niż na niego się wspiąć. Jakiś miesiąc później umówiła się na seans klientka z ogłoszenia. Była dość zażywna, miała około sześćdziesiątki, farbowane na rudo włosy i sympatyczny uśmiech. Usiadła przy stoliku, na którym stała zapalona świeca i zaczęła nawijać jak katarynka. Ale się zmieniło, rozejrzała się po pokoju. Bo muszę pani powiedzieć, że chodziłam tu do pani Klary chyba z dwadzieścia lat, co kilka miesięcy, kiedy znów nie miałam pojęcia, co robić. Zawsze mi dobrze radziła, więc jak już jej zabrakło, to sobie pomyślałam, że teraz nikt mi nie pomoże, bo innym wróżkom to ja nie ufam. Ale jak przeczytałam w reklamie, że w tym mieszkaniu znów przyjmuje wróżka, to sobie pomyślałam, że to znak i przeleciałam w te pędy, bo znów mi się porobiło w życiu, że hej.
Zdziwiłam się. To przedtem tu przyjmowała wróżka? Teraz zdziwiła się pani Lidka. Oczy otworzyła szeroko, a na jej głowie zatrzęsły się rude loczki. To pani nic nie wie? Taka tragedia. Spaliła się, od co? Klientka uniosła pulchne ręce do góry. Córka ją spaliła. Taka tragedia. Pewnie miała już dość, że całe życie opiekuje się sparaliżowaną matką, co to słowa nie może powiedzieć. Po krzyżu przeleciał mi zimny dreszcz. Ktoś tu umarł? W moim domu? Ja nic o tym nie wiem? Pewnie bym mieszkania nie kupiła. I pewnie, olśniło mnie, wiedział o tym ten mój konkurent w licytacji bankowej, co to chciał na wynajem mieszkanie kupić. Wycofał się, bo pewnie zrozumiał, że ciężko będzie wynająć mieszkanie z energią tragicznej śmierci. Tylu ludzi jest przesądnych. Nie, żebym ja była, ale człowiek raczej czuje się niekomfortowo. To znaczy wróżka Klara to córka, tak? Uściśliłam, bo coś mi tu nie pasowało. Nie, Klara to jej matka. No ale powiedziała pani, że była sparaliżowana i nie mówiła. To jak miała wróżyć? Pani Lidka poprawiła się na krześle i odsunęła rudą grzywkę z czoła. To wyglądało tak, powiedziała. Pani Klara siedziała na wózku inwalidzkim przy stole, obok niej córka, która rozkładała karty. Potem patrzyła na matkę i mówiła, co ta jej myślała. Że co? Nie zrozumiałam. Ojej, no przecież mówię wyraźnie. Córka, chyba Sonia miała na imię, słyszała, co matka jej w myślach mówiła i przekazywała klientom, bo wróżyła pani Klara. I w końcu Sonia miała dość, podłożyła w mieszkaniu ogień, a sama uciekła. Nie grało mi tu coś więcej niż ta nieprawdopodobna historia o czytaniu w myślach, którą uznałam za jeszcze większe oszustwo niż moje wróżenie. Spytałam więc, skoro miała dość matki, to nie mogła umieścić jej w domu opieki? Musiała zabijać? Jakoś mi się to nie widzi. Pani Lidia zacisnęła wargi, a potem kiwnęła głową. Niby racja, ale policja szuka córki, bo jej ciała nie znaleźli i w ogóle zniknęła, czyli uciekła. A kiedy to było? Hmm, z rok temu. W gazetach pisali. No więc, to co ja mam zrobić? I pani Lidka spojrzała znacząco na kartę na stole. Przełożyć? Dałam jej talię do przełożenia i jednocześnie zaczęłam się zastanawiać, jak rozpocząć wyciąganie z niej informacji. Ale byłam rozkojarzona usłyszanymi rewelacjami i nie mogłam się skupić. Rozłożyłam karty, niemal o tym nie myśląc. O, kabała perska, ucieszyła się klientka. Pani Klara też z niej wróżyła. Bardzo się cieszę. Spojrzałam ze zdziwieniem na stół. Nigdy nie stosowałam kabały perskiej, bo jej nie znałam. W panice szukałam pierwszego haczyka, aby złowić potrzebne mi informacje. Może mm, sytuacja nie jest najciekawsza. Zazwyczaj po takim otwarciu kobiety w typie pani Lidki coś mówią pożytecznego. I potem jakoś idzie. Otworzyłam usta. Widzę, że pani córka znów ma kłopoty z mężem i jak zwykle pani dostaje rykoszetem.
Zamknęłam usta, czując uderzającą mnie falę ciepła. Znowu? No właśnie, klientka kiwnęła energicznie głową. Czuję, że ona zamierza się znów wprowadzić. Popatrzyłam na kartę. Nic mi nie mówiły. Tym razem niech się pani nie zgodzi, powiedziałam. Wkrótce jej mąż będzie miał niegroźny wypadek, ale to doświadczenie pomoże im znów się do siebie zbliżyć. Pod warunkiem, że żona będzie przy mężu. I tak dalej. Słowa wylatywały ze mnie i wylatywały. O rany. Klientka wyszła zachwycona. Zupełnie jakbym słyszała radę pani Klary, powiedziała. Kiedy zamknęłam za nią drzwi, rozejrzałam się po pokoju. Przez chwilę miałam ochotę wyjść jak stoję i uciec do córki, ale się opanowałam. Mieszkałam tu już miesiąc i nic mi się nie stało. Czułam się w mieszkaniu doskonale. Powoli oswajałam tę przestrzeń, dzień po dniu stawała się bardziej moja. Rewelacje klientki trochę ten proces oswajania zaburzyły, ale usiadłam przy stole. Okropna historia, powiedziałam cicho. Do siebie, do kogoś innego? Nie wiedziałam. I nawet nie czułam się głupio. Współczuję. Poczułam przypływ zmęczenia. Przymknęłam oczy. Do dziś pamiętam wizję, która wtedy rozbłysła w mojej głowie. Klientka wyglądała na zamożną. Kasztanowe włosy upięte miała w skomplikowany kok. Tkaniny jej ubrania wyglądały na kosztowne. Postawiła elegancką torebkę na stole. Chciała wiedzieć, czy mężczyzna, za którego miała wyjść za mąż, jest właściwą osobą. Nie był. Okazał się oszustem z gangsterskimi koneksjami. Gorzej, na horyzoncie widać było politykę. Poradziłam klientce, by się wycofała. Za rok spotka właściwego mężczyznę. Kobieta położyła na stoliku o wiele więcej, niż wynosiła moja stawka i wyszła. Przyszli kilka dni później. Grozili bronią. Zarzucili córce worek na głowę i wywlekli ją z domu. Wychodząc, jeden z nich rzucił na moje łóżko zapalony papieros. Co masz z głodu umrzeć, powiedział. Krzyczałam, tylko nikt nie słyszał. Nawet moja córka. Otworzyłam oczy. Po twarzy płynęły mi łzy. Chwilę trwało, zanim opuściło mnie uczucie rozpaczy i ból. Sonia nie żyła, to było pewne. Chodziło o to, by znaleźć jej ciało i odpowiednio pochować, żeby nie leżała jak bezpański pies gdzieś w rowie. No i żeby ci, którzy to zrobili, za to zapłacili. Spojrzałam na zegarek. Była dopiero trzecia po południu. Wzięłam torebkę, płaszcz i wyszłam z mieszkania. Na parterze spotkałam gospodarza domu. Zagadnęłam go o pożar i poprzednie lokatorki. Potwierdził to, co już wiedziałam od rudej klientki. Ale to bzdury, co mówią o pani Soni, dodał. Bardzo kochała matkę, nie mogła jej zabić. Mówiłem to temu prokuratorowi, który prowadził śledztwo, ale mi nie uwierzył.
A do kogo by mi pan radził pójść, gdybym miała nowe informacje? Spytałam. Uśmiechnął się. A, do inspektora Mroczka. On jeden miał wątpliwości. Mówił, że Sonia mogła matkę do domu opieki oddać, a nie zabić. Pogrzebał w kieszeni i podał mi nieco zmiętoloną wizytówkę. Powiedział, że jakby coś wyszło nowego, to żeby zadzwonić. Inspektor Jerzy Mroczek był jeszcze w komendzie. Powiedziałam mu o kobiecie o kasztanowych włosach i ludziach, którzy porwali Sonię i skazali na straszną śmierć jej sparaliżowaną matkę. Wysłuchał uważnie, a potem spytał, skąd to wiem. Nie mogę zdradzić źródła, odparłam. No przecież nie powiem mu, że od ducha. Patrzył na mnie przez chwilę. Kiedy jeszcze żyła moja żona, kilka razy była u wróżki Klary, powiedział w końcu. Raz namówiła i mnie. Byłem pod wrażeniem. A pani też podobno wróży, zawiesił głos. Niesamowity facet, pomyślałam. Otwarty na wszelkie możliwości, rzadki skarb. Spojrzałam na niego nowym wzrokiem i powiedziałam prawdę. I że mogę rozpoznać tych facetów i tę kobietę. Kilka tygodni później aresztowano gangsterów, a także ich zleceniodawcę. Ciało Soni wyciągnięto z glinianki przy kopalni za miastem. Przypilnowałam, by pochowano ją obok szczątków jej matki na cmentarzu. Po odnalezieniu ciała Soni energia jej matki zniknęła z mieszkania, co przyjęłam z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony z ulgą, bo świadomość życia z duchem była nieco przerażająca, a z drugiej strony z żalem, bo naprawdę jej wizje były niesamowite i udowodniły mi, że jednak nie wszystkie wróżki to hosztaplerki. Kiedy znów zostałam sama z moimi ograniczonymi zmysłami, zrozumiałam, że oszustwo to jednak oszustwo, jakkolwiek bym go sobie nie usprawiedliwiała dobrem, które czynię. Zamknęłam więc biznes wróżbiarski i zatrudniłam się jako specjalistka od zajęć kulturalno-oświatowych w domu opieki dziennej dla seniorów. Marnie co prawda płacili, ale tym razem nie potrzebowałam wiele. Zwłaszcza że wkrótce miałam wprowadzić się do domu pewnego wdowca z policji. Z pewnością znajdzie się ktoś, kto wynajmie pokój z kuchnią w starej kamienicy i będę miała dodatkowy dochód.